Nie została zapomniana, czas minął, rutyna się zmieniła, inne historie się wydarzyły, ale to wciąż było tam, nietknięte. Pojawiły się inne imiona, inne uściski, inne głosy, ale żadne nie wypełniło pozostawionej przestrzeni. Były próby, była cisza, był nawet jakiś spokój przez pewien czas. Ale wystarczyło jedno luźne wspomnienie, jakiś detal, a wszystko wracało, z tą samą siłą co wcześniej. To uczucie zostało schowane jak coś, czego nie należy dotykać. Nie z powodu strachu, ale dlatego, że nic później nie miało tej samej wagi. Miłość nie odeszła, tylko zasnęła. A teraz chce się obudzić. Nie zniknęła. Nie zniknęła z upływem czasu. Nie stała się pyłem, ani nie stała się historią. Pozostała tam, cicha, nie dając o sobie znać, ale obecna. Przyszły dni, odeszły. Tygodnie piętrzyły się na sobie, jakby próbowały zakryć to. Rutyny zostały stworzone, zmodyfikowane. Pojawiły się nowe głosy, nowe twarze zostały przedstawione. Niektóre pozostały, inne odeszły, nie zostawiając śladu. I mimo to ta obecność pozostała. Może nie z taką samą intensywnością jak wcześniej. Może w innej formie, innego koloru, innej ciszy, ale pozostała. Nie było zastąpienia. Była okupacja, chwilowa, powierzchowna, bo zastąpienie wymaga oderwania, a nie było oderwania. Nie chodziło o ładne wspomnienie, które pozostało w tyle. Było bardziej jak nieobecność, która wciąż żyła za bardzo, by ją zignorować, ale niemożliwa do przywrócenia bez ryzyka ponownego złamania wszystkiego. To dziwne, jak niektóre rzeczy nie tracą siły z upływem czasu, tracą wyrazistość, ale nie siłę. Mogą być wepchnięte do zamkniętych emocjonalnych szuflad, ale w pewnym momencie, bez pytania o pozwolenie, one się otwierają. Znowu. To nie jest miłość młodzieńcza. To nie jest fantazja. To wspomnienie, które pulsuje, nawet jeśli nie jest dotykane. Nieobecność, która wciąż oddycha. Imię, które wciąż echem dźwięczy, nawet jeśli nie jest wymawiane. Ile razy wierzono, że się to przezwyciężyło? Ile razy myślano, że to już nie ma znaczenia i mimo wystarczyłoby coś małego. Muzyka grająca gdzieś, zapomniany zapach, gest powtarzany przez inną osobę i wszystko wracało. Umysł mówił, że to minęło, ale ciało pamiętało. Serce nigdy się nie pogodziło. Zachowało to imię jak coś, co nie wiadomo już jak używać, ale czego również nie można wyrzucić. To nie była tęsknota za tym, co było. To była tęsknota za tym, co mogłoby być.
A nie było. Nieobecność stała się towarzyszem, wiernym, cichym, nieznośnym. Nie da się racjonalnie wyjaśnić tego typu uczucia. To tak, jakby czas przeszedł przez wszystko, oprócz wnętrza. Decyzje zostały podjęte, drogi wybrane, ale coś pozostało niezmienne. Jakby czas zawiódł w zatarciu tego, co powinno być zapomniane. Inni przyszli. Niektórzy wydawali się odpowiedni, inni niekoniecznie. Ale nikt nie był w stanie dotknąć dokładnie tego miejsca, gdzie to zostało schowane. Nikt nie wiedział. Nikt nie zauważył. I nawet jeśli ktoś zbliżył się, nigdy nie było to wystarczające. Bo nie chodziło o obecność. Chodziło o znaczenie. Serce nie odpowiada na logikę. Nie uznaje zastępstw za ważne, odnajduje tylko to, co wywarło ślad, pozostało schowane, tak, z powodu strachu, z powodu dumy, z powodu zmęczenia. I ponieważ czasami łatwiej jest uciszyć to, co się czuje, niż zmierzyć się z ryzykiem odczuwania tego znowu. Ale miłość, ta nie zaakceptowała milczenia. Po prostu czekała. Zasnęła. Tak. Ale nie umarła. Pozostała tam między jedną pamięcią a drugą. Między jednej próbie a drugą. Oddychając cicho. Czekając na moment, by być znowu odczutą. A czas, w przeciwieństwie do tego, co mówią, nie uzdrowił, tylko nauczył udawania, chodzenia prosto, podążania naprzód bez patrzenia wstecz. Ale serce, ono zawsze wiedziało, zawsze pamiętało, nawet gdy wydawało się, że nie pamięta już niczego. Były noce, kiedy nieobecność była silniejsza niż jakiekolwiek prawdziwe objęcie. Były momenty, kiedy milczenie ważyło więcej niż wypowiedziane słowa. I to wszystko było skrywane, warstwa po warstwie, aż stało się tym, czym jest teraz. Dlaczego miłość nie przemija z czasem? Przemija z braku troski, z porzucenia, z kłamstwa. Ale kiedy była prawdziwa, kiedy była realna, nie znika. Ona tylko czeka. W milczeniu, bez pośpiechu, aż serce znów zacznie słyszeć, aż wspomnienie przestanie boleć i zacznie pulsować z inną intencją. A teraz być może to właśnie to, ten moment, ten ułamek sekundy, w którym to, co spało, zaczyna się znów poruszać, bijąc mocniej, wołając, bez pewności, bez obietnic, z samym tylko tym uczuciem, że nadal tam jest, że nadal ma znaczenie, że może nigdy nie przestało mieć znaczenia. Czas minął, wiele się zmieniło, ale miłość, ta pozostała nienaruszona, nawet gdy świat kręci się w innym kierunku, nawet gdy wybory prowadzą ścieżkami, które wydają się bezpieczniejsze, bardziej racjonalne, bardziej akceptowalne.
Ale w głębi duszy zawsze była obecność stała. Uczucie, że coś nie zostało rozwiązane. Nie z braku prób, ale dlatego, że niektóre rzeczy się nie rozwiązują. One pozostają. Nie chodzi o to, by żyć przeszłością. Chodzi o to, by nie kłamać w odniesieniu do tego, co pozostało. Bo udawanie, że nie istniało, to przemoc. A serce, choćby najsilniej skaleczone, nie zapomina tego, co naprawdę go dotknęło. Wielu mówi, że trzeba iść dalej, inni, że trzeba zapomnieć. Ale nikt nie mówi, co się dzieje, gdy coś trwa nadal, nawet gdy wydaje się, że zostało zostawione za sobą. Nikt nie ostrzega, że pewne uczucia nie pytają o pozwolenie, by wrócić. One po prostu wracają, w środku jakiegoś zwykłego popołudnia, w ciszy jakiejś nocy, w nieprzypadkowym śnie lub w wspomnieniu uśmiechu, który wciąż wydaje się zbyt bliski. Nie ma tu logiki, nie ma kontroli, jest tylko prawda. I może to właśnie to, co tak niepokoi, zdać sobie sprawę, że mimo wszystko to nadal jest rzeczywiste, więc co zrobić z tą miłością, która nie przeszła? Ignorować ją jeszcze raz? Schować głębiej? Czy pozwolić jej oddychać, nawet na chwilę? Są tacy, którzy wolą milczenie. Są tacy, którzy wybierają nieobecność. Ale jednak są tacy, którzy wiedzą, nawet bez słów, że to wszystko wciąż żyje. Nie jest zgubione. Nie jest martwe. Jest ciche. Czeka. Czeka na odwagę. Czeka na przestrzeń. Czeka na znak, że wciąż ma sens. Że wciąż może. Bo miłość, gdy jest prawdziwa, nie potrzebuje wiele, aby się odrodzić. Potrzebuje tylko miejsca, gdzie może być odczuwana bez pytań. A jeśli to miejsce istnieje, nawet jeśli małe, być może nadszedł czas, aby obudzić to, co zbyt długo udawało, że śpi, bo zapomnienie to decyzja, ale czucie, czucie nigdy nie było wyborem. Przychodzi bez zaproszenia, zostaje, nawet gdy już nie chce się pamiętać. A czasami to w tym mimowolnym odczuwaniu dostrzega się to, co nigdy nie odeszło, co nigdy tak naprawdę nie zniknęło. Nie ma mapy, aby wrócić, nie ma podręcznika, aby zrozumieć. To, co zaszło między dwoma sercami, nie mieści się w starannie dobranych słowach, ani w idealnych usprawiedliwieniach. Zawisło w czasie jak obietnica, której nikt nie miał odwagi spełnić, ale również nikt nie miał odwagi zniszczyć. Dużo mówi się o nowych początkach, ale prawie nic nie mówi się o miłościach, które nigdy się nie skończyły. O tych, które nie krzyczały, które nie błagały, ale pozostały, w milczeniu, czekając. Czekanie to rodzaj wierności, której nikt nie dostrzega, nie ujawnia się, nie wyjaśnia, ale jest tam żywe nawet w milczeniu. To uczucie, które nie wymaga odpowiedzi, tylko nie akceptuje bycia zapomnianym. A co teraz zrobić? Ignorować po raz kolejny? Udać, że się nie dotknęło? Czy pozwolić, by coś się obudziło, nawet jeśli kiar fragile, nawet jeśli niepewne?
Być może nie chodzi o powrót, ani o nowe początki. Być może chodzi tylko o uznanie, że wciąż istnieje coś. Coś, co zostało żywe, nawet gdy wszystko wokół wydawało się oddalać. Czas nie zabił, czas nie uzdrowił, tylko uciszył. A teraz milczenie staje się zbyt ciężkie, zbyt trudne do zniesienia, by nie wylać, bo są uczucia, które nie znoszą zapomnienia. A to, to jest jednym z nich. Zostało zagłuszone, odparte, odłożony wiele razy, ale nie zniknął, ani z upływem czasu, ani z innymi historiami. Został umieszczony w ciemnym kącie serca, gdzie nikt więcej nie sięgał, jak ktoś, kto chowa przedmiot, którego już nie umie używać, ale nie potrafi go wyrzucić. I tam został. Nie manifestował się codziennie. Ale wystarczył jeden szczegół, podobny ton głosu, znajomy gest, przypadkowo wspomniane imię, a on budził się, nie z furia, nie z rozpaczą, ale z ciszą, która przenikała od środka. Wciąż tam jest. Świat wciąż wymaga pośpiechu. Życie upiera się przy rozpraszaniu. Ale to, co prawdziwe, zawsze znajduje sposób, aby się pojawić, nawet gdy wszystko wydaje się być rozwiązane, nawet gdy ciało przyzwyczaiło się do innych rąk, innej rutyny, innego zapachu w łóżku. Bo to nie chodzi o fizyczną nieobecność, to jest brak sensu. I nikt nie uczy, jak sobie z tym radzić. Nie mówi się o tym, co nosimy w sobie, co ciąży bez formy, co pulsuje bez ostrzeżenia. Nie ma na to języka. Jest tylko surowe uczucie bycia niekompletnym, nawet gdy wszystko wydaje się być w porządku. To tak, jakby coś cicho krzyczało, cały czas, bez zauważenia przez innych. A prawda jest taka, że nie zawsze można ruszyć naprzód. Czasami to, co nazywamy podążaniem, jest tylko elegancką formą ucieczki. Nieobecność nie rozwiązuje się z czasem, ona się osiedla, tworzy przestrzenie, adaptuje się do hałasów dnia, ale nigdy całkowicie nie znika. Są tacy, którzy potrafią oszukiwać się lepiej. Są tacy, którzy muszą ignorować, ale to nie oznacza, że to umarło, po prostu się schowało. A pamięć nie jest prostą linią. Ona się zgina, wraca, powtarza, szczególnie w nocy, szczególnie gdy nikt nie patrzy. Wciąż istnieją rozmowy, które nigdy nie miały miejsca, pożegnania, które się nie wydarzyły, spojrzenia, które pozostały w połowie. I to dlatego niektóre wspomnienia mają tę moc. Nie przez intensywność tego, co się wydarzyło, ale przez pustkę tego, co brakowało. Nie zawsze to, co boli, to wspomnienie. Czasami to, co naprawdę boli, to cisza, która nastała potem, wątpliwość, na którą nigdy nie było odpowiedzi, uczucie, które pozostało bez nazwy.
I najdziwniejsze jest to, że wszystko wciąż istnieje, nawet po tak długim czasie, nawet bez obecności, nawet bez słowa, wciąż trwa. Ciało uczy się nie wykazywać, wzrok udaje, że nie szuka, ale są chwile, kiedy wszystko wymyka się. W geście, w westchnięciu, w myśli, która pojawia się w ciągu dnia. I w tych momentach dostrzega się, że to, co było czute, nigdy nie odeszło. Po prostu było zbyt ciche, by to zauważyć. Ale teraz zaczyna wychodzić na jaw. Z spokojem kogoś, kto czekał zbyt długo. Z siłą kogoś, kto nigdy nie zaakceptował końca. I nie dlatego, że chce zacząć od nowa, ani dlatego, że potrzebuje odpowiedzi. To tylko dlatego, że nie może dłużej udawać, że nic nie czuje. Bo zapomnienie jest komfortowe, ale uznanie jest wyzwalające. Nie chodzi o to, by powrócić do tego, co było. Chodzi o nadanie imienia temu, co nadal jest. A może, tylko może, to jest moment, by to zrobić. Bez obietnic, bez planów, bez pewności, tylko z surową szczerością tego, kto nosi miłość, która przetrwała. Nie po to, by zranić, nie po to, by dramatyzować, ale dlatego, że nadszedł moment, w którym cisza zaczęła boleć bardziej niż jakiekolwiek słowo mogłoby. I gdy to się wydarza, najlepsze, co można zrobić, to przestać uciekać. Życie będzie toczyć się dalej. Czas pójdzie swoim kursem. Ale to, co nie zostało powiedziane, to, co nie zostało odczute do końca, zawsze znajdzie szczelinę, by powrócić. I powróci, dopóki będzie pamięć, dopóki będzie prawda, dopóki będzie miejsce w sercu. Bo miłość nie znika. Ona się przekształca albo milknie, ale nie umiera. A gdy postanawia się obudzić, nie ma jak udawać, że się nie usłyszało. A udawanie, jakkolwiek komfortowe by się wydawało, ma swoją cenę. Nagromadza się powoli, w niepołączonych gestach, w pustych wyborach, w zmęczeniu, którego nikt nie potrafi wytłumaczyć. Jest pewien rodzaj wyczerpania, które nie pochodzi z ciała. Pochodzi z utrzymywania w sobie tego, co nie zostało rozwiązane. Pochodzi z nalegania, że to, co nie zostało przeżyte, w rzeczywistości się skończyło. A to się nie skończyło. Zostało to jedynie przerwane, czasami z powodu dumy, innym razem z powodu strachu lub z okoliczności, które narzuciły się z siłą, gdy nie ma innego wyboru. Ale chociaż czas minął i chociaż wersje samego siebie zmieniały się tyle razy, istnieje coś, co pozostaje nienaruszone. Świadomość, że to było zbyt realne, żeby to zakopać, jakby nic się nie wydarzyło.
Nikt nie uczy, co zrobić z uczuciami, które nie umierają. Większość uczy się odwracać uwagę. Zajmuje przestrzeń nieobecności nowymi dźwiękami, ale to nie rozwiązuje sprawy, tylko maskuje. A miłość, która przetrwała czas, nie daje się ukryć zbyt długo. Ona powraca, przebrana za tęsknotę, skamuflowana w wspomnieniach, ukryta w spojrzeniu, które wciąż bezwiednie szuka, i powraca właśnie wtedy, gdy wszystko wydaje się być pod kontrolą. Gdy serce zostało już przekonane, aby zadowolić się mniejszym. Ponieważ prawdziwa miłość, ta, która była odczuwana całym ciałem, z nagą duszą, z oddaniem, którego nie można zmierzyć, nie zgadza się zostać zredukowaną do ładnego wspomnienia. Prosi o przestrzeń, prosi o imię, prosi o uznanie. Życie potoczyło się dalej, to prawda. I może było konieczne, aby iść dalej. Były próby, aby zacząć od nowa. Były fazy zaprzeczenia, momenty pozornej spokojności. Ale w pewnym momencie zawsze to, co nie zostało rozwiązane, wraca. Czasami w formie snu, czasami w ciszy między dwiema słowami lub w pustce, której żadna towarzystwo nie jest w stanie wypełnić. A najokrutniejsze w tym wszystkim jest dostrzec, że czas nie był w stanie zmazać, ale był niezwykle skuteczny w oddalaniu. Oddalił ciała, oddalił rutyny, oddalił nawet to, co mogło być przeżyte. Ale nie dotknął korzeni. Nie wyrwał tego, co zostało zasiane w głębi. Wciąż istnieje imię, które nie straciło siły. Wciąż istnieje wspomnienie, które nie straciło koloru. Wciąż istnieje historia, która się nie skończyła. Została jedynie przerwana. Bez zakończenia, bez wyjaśnienia, bez kropki na końcu. A życie z tym jest jak noszenie listu, który nigdy nie został wysłany. On istnieje, jest napisany, ale pozostaje w kopercie, zamknięta, z wszystkimi słowami czekającymi na moment, aby zostać przeczytanymi. I może ten moment nigdy nie nadejdzie, ale to nie umniejsza temu, co zostało napisane. Nie chodzi o to, aby wracać do tego, co było, ani o idealizowanie tego, co mogło być. Chodzi o uznanie obecności tego, co wciąż pulsuje. Ta miłość nawet w milczeniu, nawet bez wzajemności, nawet bez celu, ciągle istnieje. Bez rozgłosu, bez wymagań, bez spektaklu, po prostu pozostaje. Mocna, dyskretna, odporna. Jak wszystko, co prawdziwe, ma tendencję do bycia. Można próbować racjonalizować, mówić, że to się skończyło, że czas uleczył, że życie potoczyło się inną drogą. Ale wszystko to rozpada się w obliczu prostego szczegółu. Gdyby to nie miało znaczenia, nie bolałoby teraz, nie byłoby tutaj, krzycząc bez dźwięku, zajmując przestrzeń, budząc rzeczy, które wydawały się na zawsze uśpione. Nie byłoby odczuwalne, ponownie. I może to jest to, co najbardziej przeraża, zdać sobie sprawę, że mimo wszystko prawda się nie zmieniła. Ona po prostu milczała, czekając na okazję.
A teraz, z prostym wewnętrznym ruchem, przechodzi przez świadomość jak ktoś, kto prosi o przejście. Bez pukania, bez proszenia o pozwolenie, ale z autorytetem kogoś, kto zawsze tam był. Jeśli to w jakiś sposób cię poruszyło, podziel się tym. Skomentuj, co czujesz, zapisz się na kanał i zostaw łapkę w górę. To wciąż żyje. W kimś, w jakimś miejscu.